No, witam. Słuchajcie, jedziemy z domu. Jedziemy z domu, ja się z Hanią robię obiad, ja widzę, że jest mnóstwo pytań, które każdy musi wiedzieć do tego, co na przykład ja tworzę z tymi pszczołami, nie? Nie ma czasu, ja tu sobie gotuję jakiś obiad, coś ten, jedziemy, nie? No bo to, no nie ma czasu, no to ktoś musi to wiedzieć. Temat jest taki, słuchajcie, trutowienie pszczół w mojej metodzie. Więc tak, ja w zeszłym roku jedną rodzinę próbowałem przeciągnąć, no, do samego końca wygryzienia się tego czerwiu, nie? W momencie, kiedy ja widziałem, że wygryzały się ostatnie trutnie w ogóle, to ja dopiero podłożyłem ramkę z tymi jajkami i było okej. Było okej, żadna pszczoła mi nie strutowiała, ale osobiście prawda jest taka, że większość pszczół, które robiłem w zeszłym roku, to po prostu jak wyciąłem te drugie mateczniki, to albo tego dnia, albo od razu sobie przygotowałem te jajka i jak miałem przygotowane te jajka, to już wkładałem, nie? Tam, gdzie miałem wycięte te same mateczniki, za tym drugim podejściem, no to wtedy już wiedziałem, że tam pach nie ma żadnych, nie ma żadnych odsłoniętych tych larw, że one mogą z czegoś pociągnąć co innego i w tym momencie od razu im podkładałem te jajka, tam za 2-3 dni, no to te pszczoły mi nie trutowiały, że jakaś pszczoła zaczęła robić jajka, no to po prostu, no to chyba by było tyle, jeśli chodzi o ten temat, takie, że te trutowienie tych pszczół, bo ja już właśnie słyszałem, że jak nie ma matki w środku i tak dalej, i tak dalej, to że strutowienie ci pszczoła. Nie, do momentu, kiedy są larwy, do momentu, kiedy one mają pewność, że one są w stanie sobie coś zrobić z czegoś, nawet z tych trutni otwartych, nie? No to ta matka żadna nie strutowieje, nie? Ja przeciągałem właśnie ten czerw, że do wygryzienia cały czerw, no ale właśnie, no to tylko w jednej rodzinie tak robiłem w zeszłym roku, wcześniej tak nie miałem tak, że tak zawsze podkładałem właśnie tak wcześniej, bo się bałem właśnie o to strutowienie. No ale to jeśli ktoś po prostu ma pojęcie może trochę większe na ten temat, w którym momencie dopiero ta pszczoła tam sobie strutowieje. Ja wiem, że to długo, to musi być długo, no to musi być już katastrofa totalna, wtedy ta matka tam strutowieje. Ja widziałem, że jak ja na przykład podkładałem jakąś matkę czy coś, one tej matki nie chciały przyjąć i tak dalej, w międzyczasie strutowiała jakaś pszczoła właśnie i tą matkę one tak jakby długo przyjmowały, nie? No to ten czerw właściwie się praktycznie wygryzał i dopiero ta pszczoła gdzieś tam jakaś strutowiała, waliła te jajka, nie? Tam po 10 do tego, no to tak, no to tak to było, no tak. No i to by było tyle. Ja będę robił krótkie filmiki, także każdy temat był osobno po prostu napisane, że nie kilka tematów w jednym, nie? No to te trutowienie pszczół w mojej metodzie, no to właśnie, no to jest to, że musimy wiedzieć, w którym momencie jakaś pszczoła może nam strutowieć i robić nam te jajka, więc zanim jest ten motyw, że ona może nam to zrobić, no to musimy podłożyć im jakiekolwiek inne jajka, jakiekolwiek inne larwy, że one po prostu znowu się zrobiły w ciula, że one myślą, że one mogą sobie zrobić z czegoś matkę, no, a my po prostu im to pozrywamy, nie? No i to by było to tyle, no to by było tyle. Włączamy, jedziemy kolejny temat, nie?